Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli czujesz, że do wnętrza Dustera zaczął dostawać się kurz i obce zapachy, oznacza to, że filtr kabinowy Renault Duster wymaga wymiany. Element ten pełni ważną funkcję, chroniąc kierowcę i pasażerów przed zapylonym powietrzem, pyłkami roślin i szkodliwymi gazami, które mogą dostać się do kabiny przez układ wentylacji. Częstotliwość wymiany i lokalizacja filtra kabinowego Duster. Zasady serwisowania jasno określają częstotliwość wymiany filtra kabinowego Renault Duster co piętnaście tysięcy kilometrów. Jednak użytkowanie zwrotnicy w nadmiernie zapylonym lub gazowym pomieszczeniu skraca żywotność elementu o jeden przecinek pięć dwa razy. W takim przypadku należy również skrócić okres wymiany. Nowy filtr należy również zamontować w przypadku stwierdzenia jakichkolwiek uszkodzeń lub o na starym. Lokalizacja filtra kabinowego Renault Duster jest standardowa dla wielu samochodów, z tyłu deski rozdzielczej po lewej stronie schowka na rękawiczki. Numer artykułu. Fabryczny filtr kabinowy Renault Duster ma numer katalogowy osiemset dwadzieścia miliardy milion sto pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset osiem. Jest montowany we wszystkich konfiguracjach francuskiego crossovera z klimatyzacja. Filtra brakuje w modelach, które nie posiadają układu chłodzenia kabiny. Miejsce, w którym należy umieścić materiał eksploatacyjny, jest puste i zamknięte plastikowa nasadka. Zaslepkę można zdjąć niezależnie, a oczyszczacz powietrza można zainstalować w otwartej przestrzeni. Fabrycznie osiemdziesiąt dwa zero jeden piętnaście trzydzieści osiem zero osiem Renault Duster z benzynowymi jednostkami napędowymi o pojemności jeden i sześć dziesiątych i dwóch litrów oraz z silnikiem wysokoprężnym o pojemności jeden i pięć dziesiątych litra, niezależnie od konfiguracji, jest wyposażony w sedan o numerze artykułu osiemset dwadzieścia miliardy milion sto pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset osiem. Filtr kabinowy znajduje się w prawej dolnej części deski rozdzielczej. Producent zadbał o ułatwienie jego wymiany. W tym celu nie trzeba demontować schowka ani innych wewnętrznych części. Sam element filtrujący to cienka plastikowa ramka. Z przodu znajduje się specjalna wystającą zaslepka, która można wygodnie chwycić podczas montażu lub demontażu. Wewnątrz ramki znajduje się materiał filtrujący, który przypomina bawełniany wacik i jest impregnowany związkiem antybakteryjnym. Ten sam materiał eksploatacyjny w Renault Logan, Sandero i Lada Largus. Jeśli nie chcesz płacić za oryginał, możesz zaoszczędzić pieniądze. Wystarczy wiedzieć, że producentem oryginalnego filtra jest Purflux, a w katalogach można go znaleźć pod numerem części Purflux A N dwieście siedem.
W ten sposób wydasz około jedna trzecia mniej pieniędzy na taki zamiennik. Jeśli chcesz zapobiec przedostawaniu się do kabiny nie tylko kurzu, ale także nieprzyjemnych zapachów i toksycznych gazów, zainstaluj węglowy filtr powietrza. Oryginał dostępny jest pod numerem katalogowym osiemset dwadzieścia miliardy milion trzysta siedemdziesiąt tysięcy pięćset trzydzieści dwa. Jest on również produkowany przez firmę Purflux, numer katalogowy A N S dwieście siedem. Jeśli filtr kabinowy Renault Duster nie znajduje się w zestawie, w wersjach bez klimatyzacji, można go zamontować samodzielnie. W takim przypadku producent zaleca użycie kabinowego, sprzedawanego pod numerem dwadzieścia siedem dwadzieścia siedem siedemdziesiąt dwa osiemset trzydzieści pięć R dla zwykłego pyłoszczelnego lub dwadzieścia siedem dwadzieścia siedem siedemdziesiąt pięć trzysta siedemdziesiąt cztery R dla węglowego. Ale w rzeczywistości te dwa elementy nie różnią się od oryginałów o numerach artykułów osiem miliardy dwieście jeden miliony sto pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset osiem i osiem miliardy dwieście jeden miliony trzysta siedemdziesiąt tysięcy pięćset trzydzieści dwa. Dobrym odpowiednikiem jest T S N dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt sześć wymiary filtra kabinowego w milimetrów, długość dwieście siedem S Z T, szerokość sto osiemdziesiąt dwa, wysokość czterdzieści dwa. W praktyce obszar podstawy jest nieco mniejszy niż część. Dlatego w procesie instalacji materiał eksploatacyjny powinien być lekko dociśnięty rękami wzdłuż krawędzi. Analogii niektórzy właściciele Renault Duster przy wyborze nieoryginalnego wnętrza preferują części o minimalnej cenie. Jest to istotne w zakurzonych i zagażowanych regionach, gdzie filtr musi być często wymieniany. Kupując analog oryginału, należy zwrócić uwagę na to, czy rama jest wysokiej jakości. Możesz spróbować trochę zgiać i zgiać, imitując proces instalacji. Ramka powinna być wystarczająco elastyczna, aby nie pekła podczas instalacji. Na forach poświęconych Renault Duster kierowcy polecają następujące analogi oryginalnego filtra kabinowego, odpowiednie do wymiany. Dobry analog T S N dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt sześć T S N dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt sześć, produkowany w Rosji w fabryce Citroen. Jest popularny ze względu na cenę, a opinie na jego temat S A pozytywne. Oczyszczacz powietrza z węglem drzewnym tego samego producenta ma numer artykułu T S N dziewiątego lipca czterysta siedemdziesiąt sześć K A G pięćset pięćdziesiąt siedem C F, wyprodukowany przez niemiecka firmę Goodwill. Wśród analogów znajduje się w średnim segmencie cenowym. Ma elastyczna rejm, która ściśle przylega do ścian siedzenia i nie pike podczas instalacji. Długość filtra kabinowego różni się nieznacznie od oryginału do najmniejszej strony, ale nie wpływa to na oczyszczanie powietrza. Produkt węglowy to A G sto trzydzieści sześć C F C. C U tysiąc osiemset dwudziesty dziewiąty rok, kolejny analog z Niemiec, produkcja Mann-Filter. Jest droższy niż dwie powyższe próbki, ale przewyższa je pod względem jakości wykonania i możliwości produkcji. Syntetyczne nanowłokna S A używane jako materiał filtrujący.
To samo, ale węgiel znajduje się pod numerem C K tysiąc osiemset dwudziesty dziewiąty rok. F P osiemnaście dwadzieścia dziewięć jest również przedstawicielem Mann-Filter. Jest drogi, ale jakość odpowiada. Istnieją trzy warstwy filtrujące, chroniąca przed kurzem, węgiel drzewny i antybakteryjna. Obudowa została specjalnie wykonana cieńszą, gdzie musi być złożona do instalacji. Innym dobrym analogiem jest F P osiemnaście dwadzieścia dziewięć wymiana filtra kabinowego Duster. Jak wyjąć i zainstalować nowy filtr kabinowy Duster? Miejsce, w którym się znajduje, znajduje się w dolnej części deski rozdzielczej po lewej stronie, naprzeciwko przedniego siedzenia pasażera. Znajduje się on w komorze klimatyzacji przykrytej plastikowa osłona. Wymiana wkładu filtra kabinowego w Renault Duster, na pokrywie zakrywającej komorę, w której znajduje się potrzebna nam część, znajduje się zatrzask. Popchnij go palcem do góry. Po odsunięciu wspórników od korpusu komory, zdejmij pokrywę i wyjmij filtr. Możesz odkurzyć wnękę elementu filtrującego. Włóż nowy materiał eksploatacyjny do gniazda w taki sam sposób jak stary. Ponownie zamknij pokrywę komory. Jak wybrać dobry filtr? Nie jest trudno kupić filtr kabinowy do Renault Duster. Istnieje wiele części zamiennych do tego modelu, zarówno oryginalnych, jak i analogowych. Ale jak wybrać spośród takiej różnorodności wysokiej jakości materiałów eksploatacyjnych? Zdobądź nowy oryginalny salon, zgodnie z artykułami wspomnianymi wcześniej w tekście. Zakupiona część powinna idealnie pasować do zamierzonego miejsca. Rama filtra nie powinna być zbyt miękka, aby element filtrujący mógł ściśle przylegać. Dobrze jest jednak, jeśli ramka jest w stanie lekko odkształcić się po naciśnięciu palcami, aby nie pekła po zainstalowaniu. Dobrze jest, jeśli części S A oznaczone etykietami wskazującymi górę i dol oraz kierunek przepływu powietrza. Po stronie najbliższej wentylatora materiał filtra powinien być lekko laminowany. Zapobiega to przedostawaniu się kłaczków do układu wentylacji. Filtr kabinowy z węglem drzewnym do Renault Duster powinien być cięższy niż zwykle. Im cięższą część, tym więcej w niej węgla, co oznacza lepsze czyszczenie. Nie warto rezygnować z wkładu węglowego, który nie jest zapakowany w celofan. Ilość węgla aktywnego stopniowo zmniejsza się tylko wtedy, gdy powietrze aktywnie przez niego crazy, a jest to wykluczone, jeśli filtr znajduje się w pudełku. Pudełko może być większe niż zapakowana w nim część. Nie oznacza to jednak, że jest to podróbka. Niektórzy producenci oszczędzają pieniądze, używając tego samego rozmiaru pudełka dla różnych części. Firmy o dobrej reputacji, dobrzy producenci S A zauważani przez właścicieli Renault Duster, Bosch, filtr kabinowy ma trójwarstwowa sekcję filtrująca.
Jest praktycznie nie do odróżnienia od trójwarstwowego produktu firmy Mahle, opisanego poniżej, ale kosztuje mniej. Śmieci M A N we wszystkich przeprowadzonych testach i próbach uzyskuje wysokie noty, tylko nieznacznie niższe od oryginału. Producent nie oszczędzał na ilości węgla aktywnego. Do tego dochodzi solidna rama ze wzmocnionymi narożnikami. M A N Mahle to referencyjny filtr do Renault Duster. Jest hermetycznie zainstalowany w przewidzianym miejscu, wychwytuje nie tylko kurz i zapachy, ale także szkodliwe gazy. Nie wpuszcza do kabiny kilku spryskiwaczy. Jedyna wada jest cena. Mahle wiesz już, jak wybrać i czym zastąpić filtr kabinowy Renault Duster. Wkłady filtracyjne różnią się znacznie cena.